Cześć, jestem TJT, a to jest FIFA Mobile. Tak więc może nagrałem już odcinek, ale się okazało, że gra była za głośno, czyli muzyka w tej grze była za głośno. Nie da się ściszyć, to ją włączyłem całkowicie, to więc to jest od nowa, to więc tu już flashback, pokażę wam, co zrobiłem w tym odcinku, co się zepsuł. To zrobiłem ten mecz i zrobiłem trochę w head to head. Abym zapomniał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Dobijmy tu 10 subskrypcji. Mamy na razie 5, jak pamiętam. Tam więc chcę dobić moje pierwsze... No, miałem 20... Miałem poprzednie konto, co miałem już 19, 18 subskrypcji. Tylko się nie wiem czemu nie zapomniałem hasła, prosto. Jak człowiek może zapomnieć hasła. Mam tu trochę katar, to jest... Będę trochę... To więc... To jest nowy... Pokażę znowu wam skład. Niestety, bo tamten odcinek się zdjął. Tam to jest mój skład. No jest żadny, bo brat idzie. Witam was z powrotem. Powiedziałem bratu, żeby był cicho, bo on powiedział mu, że nagrywam na YouTube'a, to więc tak to wszystko idzie na YouTube. To więc tam był mój skład, nie czytam, widzieliście. No więc head to head, zróbmy już to. Mam trochę katar, więc mogę kichnąć. O Boże, ten katar już irytuje. Tu możecie zobaczyć mój skład, a tu rywala. Alisson na bramce. O, dobrze. Gram jak... No te, no, te gram, no i... Zaraz nie mogę skończyć. Kurczę, telefon. Muszę się wysmarkać.
No więc jak słyszeliście, jak mój brat opowiada YouTube'a? Więc słyszeliście smarkanie. No. A, musimy zrobić atakujący. Więc spróbujmy strzelić Cisco. Cisco. Zaraz wracam. Tam będzie mecz trwał, to na chwilę zobaczymy. Już jestem bez cięcia. Chciałem, żebyście zobaczyli, jak grają beze mnie. Jak widać, jeszcze pierwsza połowa i bez bramki. Przejdziemy bardzo słabego przeciwnego. 89 overalla. I gol Arnold poprawia. Przepraszam. Po śniadaniu. Więc lecimy. Muszę też dużo gadać, to więc będzie kilka meczy, żeby dobić do 20 minuty. I De Jong ponad połowy nie próbował nawet strzelać, bo po co? Jakby nam trafił, to by miał gola. I by był nie jedyny Arnold. Oczywiście nie udało mi się dobrze tutaj. Więc chciałem tak odebrać. Koniec pierwszej połowy, jeden gol. Więc lecimy. De Jong leci po piłkę. Bardi. Teraz będę komentatorem w grze. Tu postawię. Tak więc lecimy. Cisco. Cisco próbuje strzelać. Tak, to miało być odebranie. Tu się nie da zrobić kariery zawodnika.
Powiedzmy, że to jest taki mobilny Ultimate Team. Więc lecimy. De Jong, Salaj do Bardiego i Bardi nie strzela. Nawet nie wiem, co tu się działo. Tańce się działy z piłką. Próbowałem odebrać tak piłkę. Na szczęście się udało zdobyć piłkę z powrotem. Tierney, Bardi przy linii. Barak. Więc lecimy. Właśnie. I czy chcecie, muszę znowu to mówić, wszystko od nowa. Czy chcecie, żeby ta gra się pojawiała tak co? Muszę pomyśleć, kiedy nagrywać tą grę, a inną. Koniec pierwszej połowy. Damy coś. Łapka w górę dla dobrego meczu, bo miał szansę. 12 600. Więc muszę od nowa wszystko nagrywać. Odbieramy. Nadal 3 asysty. Kontynuuj. Odbieramy gemy. 100 gemów. Więc tu jestem 193. To dobrze, to dobrze. Więc jak ligowe mecze. Potrzebuję 5, a mam 2 tikety. Więc nie kupię energii na to. A mam już 6 energii. Ile kosztuje tu ticket? 100, 1250, no okej. Więc. No więc. Może to będzie krótszy odcinek. Albo taki sam jak poprzedni. No, poprzedni, który zygał się. Gra będzie bez głosu. Nie więcej.
Powinno mnie teraz lepiej słuchać. Zróbmy to do końca, czyli musi być 5 asyst, ale trzeba strzelić, żeby to była asysta. Bo jak nie strzeli przy pomocy asysty, to to nie jest asysta. Albo jak jakiś z moich piłkarzy by strzelał, aby nie trafił, a potem by drugi, to też to nie jest pomoc. O, sobie się relaks. Widać, że Beckhama ma chociaż. No też mam. Mam 3 ikony. Mam 3 ikony, tylko ich nie używam, bo są słabe. Ja jedną zrobiłem ikoną pod sprzedaż, żeby zarobić miliony. No więc lecimy. Albo tysięcy, zależy za ile sprzedam ikon. Więc lecimy. Atakującą. To nie wiem, czy zalicza się pod asystę. To już by się nie zaliczyło, jakby leciał, by strzelił. No więc Salaj. Nie wiem, co robił, jakby coś innego miał, ale nie ma. I asysta. To musiała już być asysta. Chyba miałem 3 asysty, potrzebuję jeszcze jedną. Bo to jest już fair. A potem GG, super. Łapka w dół, potem GG. Matwienko, czyli ja też, czyli ma też. Nic nie było, panie sędzio. Jak zwykle sędzia musi być niewyrozumiały. Myślę, kiedy nagrywać FIFA, a kiedy może Brawl Stars się pojawi znowu. Mam pomysł. Brawl Stars będzie, jak będą duże openingi. Co wy na to? Tak będzie lepiej. Gdybym musiał codziennie grać w Brawl Stars, nie? Wbijać pucharki, żeby mieć też opening. I nie otwierać, tylko że ja mam taki problem, że muszę otworzyć. Nie wiem czemu. Noga boli. Może to by była asysta, ale asysta w powietrzu.
Musi być dosłowna asysta. Jest gol z przewrotki. Więc to jest druga asysta i drugi gol. A to pierwsza połowa. Coś się zacięło, ale już się odezwało. Więc lecimy jeszcze pierwszą połowę. Więc Barak nie umiał się utrzymać przy piłce. Mam pomysł, co zrobić z tą piłką. Niestety koniec pierwszej połowy, a może niestety. Bo to druga połowa. Zobaczę, że mam katar, ale musiałem coś nagrać, bo dawno nie nagrywałem. Napiszcie w komentarzu, czy graliście w FIFA, czy grata. W różną FIFA, czy tą mobilną, tą co ja teraz gram, czy tą 19, albo czy tą najnowszą, w różną FIFA. Więc zobaczymy. A więc zobaczymy wtedy. Mam mało widzów, że ja pytam się o taką rzecz. Próbował. W jednej grze już mam 1856. I domyślcie się i powiedzcie, czy to jest farming? W sumie powiem już wam na prosto, to jest farming na komputerze. 19. Może sobie kupię FIFA 19 na Xboxa 360. I gol. 3-0. Bardzo. W farmingu już jestem po żniwach rzepaczanych. Katar cały czas mnie męczy. Nawet przy nagraniu. Więc jedziemy dalej z meczem. To będzie chyba krótszy odcinek.
Jak zwykle muszę coś zrobić, żeby wjechać w coś w farmingu. Nie w FIFA. Bo w FIFA takiego problemu nie mam. Teraz nic nie robię, bo próbuję się skupić na wyciągnięciu przyczepy z barierek. Niestety wjechałem w barierki w farmingu. Teraz mówię o innej grze. Może ktoś gra w farminga, to też się zapytam. Dubois. Szalaj. Muszę włączyć na chwilę. W jednej grze ruch uliczny. Właściwie już to mówiłem, co gram. Tak? Więc lecimy dalej. To koniec drugiej. Będziemy piłkę i będzie koniec. O, teraz jest koniec. Koniec meczu. No to koniec meczu 3-0. To jest... Chyba... O, mamy. Mieliśmy wszystkie asysty. No będziemy weekendowy ticket, 10 tysięcy monet. Jeszcze 100 dodatkowych monet. Tak więc mamy już 1 780 000. Okej, to zobaczmy jeszcze tutaj mecz. Zaraz wrócę, to więc zrobię na chwilę cięcie. Wracamy po cięciu, to więc wchodzimy w main. Ten gazet już irytuje. Teraz wchodzimy w... Patrzmy, co tam było. To YouTube. Więc gramy. Więc czekam, aż się wczyta gra. To jest mój skład, a przeciwnika skład jest taki. Ruben Dias był.
Strzela i strzeli. Wszystko strzela. Więc już pierwszy gol w piątej minucie. Więc chyba to będzie ten mecz, albo zrobię dwa, czyli będzie dłuższy odrobinę od poprzedniego, którego nie wrzucę, bo wykasowałem, bo się nie nadawał. Bo byście mnie nie usłyszeli nawet. A teraz mnie usłyszy tam. Bo jak muzyka była w grze, to było za głośno. Kolejny gol Bardiego. Teraz Bardiego. Więc lecimy. Musimy inaczej. Gramy w FIFA. De Jong! Muszę gdzieś zawrócić. Ugryzłem się w język, teraz trochę boli. Dlatego na wizji, no może mnie nie widać, bo nie nagrywam przez kamerkę. Oto każdy będzie widział, że to z telefonu nagrywane było. Myślałem, że to koniec pierwszej połowy. Gol De Jong! No więc chyba to będzie dłuższy odcinek niż poprzedni, który musiałem wykasować pod względem hałasu gry.
Ten mecz i wtedy kończymy odcinek, tam więc... O, koniec pierwszej połowy. Więc lecimy. Więc lecimy, lecimy. Chciałem ponad połowy. No może to by nie było ponad połowy. Więc lecimy. I Lasroy strzela. Więc lecimy. Nie wiem, czemu Tierney przyleciał przez przeciwnika. Jeszcze coś nie udało wybić. Więc lecimy. Musimy wygrać ten mecz. No to w sumie już wygraliśmy. Wybijamy bramkarzem. Oczywiście nie wiem, co ja zrobiłem. Wiem, bo kliknęło mi się przypadkowo. Dlatego już bym miał pięknego gola. Tym oto piłkarzem. Poza pola karnego. Jest gol. Więc lecimy. 6-0. Przeciwnicy przy piłce. Musimy się skupić. Gol tutaj wybija. Jeszcze dodatkowe wybicie. Myślę, że to będzie dodatkowe wybicie. Ale to wykombinował, wybił. Koniec meczu. Tam chyba było, że... Więc to będzie.
O, odbieramy punkt rzeczy. Jeszcze wejdziemy w Reward Patch. Chyba tam było to. Tak jest. I odbieramy skill pointsy po 10. Niektóre 30, a niektóre 20. Jedno 30, jedno 20. I na to już mnie nie stać, tam, bo tu jest wtedy milion. Więc to koniec tego odcinka. Nara. A, jeszcze przed tym napiszcie w komentarzu, czy chcecie FIFA i w co gracie. To koniec tego odcinka, na razie i cześć.